Przyszła kolejna paczuszka też z aukcji u pań Misiowskich, u Moni i Kasi. Bardzo dziękuję. Ja szczerze powiedziawszy pogubiłem się już w tych paczkach, <laughs> kto co było od kogo, ale wiem, że w tej paczce, którą tu widzicie, przyszły takie cenne rzeczy jak oczekiwany i symboliczny już na tych aukcjach i w ogóle na tych filmach paprykarz szczeciński. Tu pozdrawiam wszystkich paprykarzowców, oprócz Moni i Kasi, no na przykład Łukiego i całą ekipę szczecińską, Areckiego. Nie znamy się osobiście, ale bardzo lubię Was oglądać, także pozdrawiam serdecznie. No i mnóstwo rzeczy, naklejki misiowe, które już znam z poprzednich przesyłek. Bardzo fajne, specjalne na tą edycję pomocową. Mnóstwo rzeczy użytkowych. O, nawet nie zauważyłem tutaj rozpakowując, że nawet w rękawiczkach jeszcze są naklejki. Proszę bardzo, pani Misiowska, Kasia Misiowska. Pani Misiowskie w wersji takiej błyszczącej. No, jest się czym oklejać. Myślę, że podzielę się z Wami jeszcze potem wysyłając różne kubki czy coś. Puszczę w świat te naklejki, niech się dzieje. Rękawiczki zawsze potrzebne, dzięki wielkie. No i mnóstwo tu gadżetów widzę od zwiadowcy historii. Zapewne znacie ten sklep, jak nie znacie, to poznajcie. Moneciarka, naklejka, taka gruba, fajna nakleja, naszywa. Tu też logo, taka karta, oczywiście z reklamą sklepu, ale też przydatna w terenie miareczka po prostu do fotografowania na przykład w wykopach jakiegoś znaleziska, żeby pokazać skalę albo zmierzenia sobie monety w celu oznaczenia chociażby też. To, na co czekałem jeszcze przed <laughs> wyjazdem nad morze, ale się nie udało, ale nic straconego oczywiście, to sito, takie małe sito, bardzo ciekawe. Ja z sitami nie mam w ogóle żadnego doświadczenia, powiem szczerze, więc tym bardziej jestem ciekaw. Do tej pory sobie chodziłem na piasku z tą plastikową łopatką, którą widzieliście niedawno w filmach z Dźwirzyna, ale na pewno następnym razem, może już niedługo, zabiorę tą łopatkę, żeby sprawdzić, jak to leci. Także super, dzięki. No i torba też, torba i smycz od zwiadowcy. Pozdrawiam serdecznie zarówno zwiadowcę i sklep zwiadowcy. Tu macie adres www.sklepzwiadowcahistorii.pl. Zaglądajcie. Ja się na pewno tymi gadżetami z Wami podzielę, ponieważ jak pewnie wiecie, super gadżeciarzem nie jestem. To po prostu był udział w aukcji charytatywnej, więc to było najważniejsze, żeby pomóc Lilce. I nadal odsyłam Was do tych aukcji, do tych zapisów live'ów na kanale Pani Misiowska. Tam są też linki do akcji pomocowej. Zawsze się można dołożyć i pomóc. Nigdy na pomoc nie jest za późno. Natomiast gadżetami na pewno się będę z Wami dzielił. Ostatnio dostałem kilka różnych moneciarek, na przykład naszywek, które nie ukrywam, chyba nie zbieram za bardzo kubki, jeszcze gdzieś tam odstawiam, bo to dla mnie jest pamiątka z tych wszystkich spotkań czy czy właśnie takich fajnych akcji pomocowych. Będzie o tym pewnie więcej w przyszłości. Może z okazji jakiegoś konkursu podzielę się na pewno jeszcze tym, co tu widzicie i różnymi innymi gadżetami, które gdzieś tam zebrałem wcześniej. Paprykarz rządzi. Dzięki wielkie. Skrzyneczki po buskowiance się zapełniły pasztetówkowymi butelkami Klary, więc pora dzisiaj będzie podjechać do Kauflandu, zostawić to i wykorzystać kupony, bo jeszcze mam na jakieś 30 zł poprzedni, więc pewnie będzie z 5 dych dzisiaj na zakupy z butelek. Ja jeszcze do paczkomatu na chwilę, bo oprócz wczorajszej paczki z misiowych aukcji przyszła jeszcze jedna od Zośki. Wilczy Kieł, pozdrawiam serdecznie i zobaczymy, bo to jest kolejna paczucha właśnie z tej szczytnej akcji. Też już kompletnie nie pamiętam, co w niej ma być. Kuleczka tym razem. Tajemnicza kuleczka od Zosi tu już jest koło mnie. Czuję się dobrze. A tu już są kubeczki do zwycięzców z ostatniego kubkobrania, także dzisiaj pójdą w drogę. Oj, bogata ta paczusia od Zośki. Dzięki wielkie, Wilczy Kieł i towarzysze, przyjaciele, sympatycy. No jest tego naprawdę dużo. Nie będę nawet wymieniał, część na pewno poznajecie. I Tomek Kropek, i kubek Tomka, na który polowałem parę razy i wreszcie się udało. Także pozdrawiam Cię, Tomku. Mam Twój kubas, będzie na pewno w szczytnym jakimś miejscu fajnym u mnie na półeczce. Jest też monetka Tomka Kropka, także super. I co? <laughs> Nawet ja się załapałem do siebie, bo już nie pamiętałem, że w jakim zestawie tam byłem obecny, zostałem dorzucony. Także miło mi, że Może by tak wrócił do Może by taku. No i pozdrawiam serdecznie przede wszystkim samą zainteresowaną tymi akcjami, czyli Lilę i całą jej drużynę. Z wielkimi podziękowaniami jeszcze raz za całą tą akcję wsparcia. Mam nadzieję, że jeszcze coś będzie robione, jeśli będzie potrzebne. Najbardziej mam nadzieję, że nie będzie potrzebne, bo wiadomo, że tu chodzi o zdrowie i tego typu problemy, ale gdyby było potrzebne, na pewno będę w akcji. No słuchajcie, dni się zrobiły okrutnie gorące. Jest już 2 lipca. Ja teraz idę do centrum, do Frontiery, tam gdzie już spotkaliśmy się raz z Domenico. Próbowaliśmy tam amatriciany, pasty. Mega dobra, naprawdę mega wspaniała, al dente, przewspaniały smak, umiarkowanie pikantna. Polecam szczerze to miejsce. Ale że jak wiadomo, jak się jest raz, to nic pewnego. No to taka stara zasada. Idę drugi raz sprawdzić, czy to prawda. Tam już jest tramwaj, którym chcę się załapać, więc trzeba będzie trochę podbiec. Także spotkamy się na miejscu we Frontierze i nad talerzem. Śmieszna rzecz a propos tego sita jest taka, że ono jest ze Świdwina.
Dlaczego? No nic śmiesznego w samym Świdwinie oczywiście. Po prostu ze Świdwina jest mój kolega Wiesiek, a tak się składa, że do Świdwina prawdopodobnie pojadę w niedzielę. I będzie to przedmiot filmów. Będzie to taka krótka podróż, jeszcze nie wiem iludniowa, ale faktycznie pojedziemy z kolegą ze Świdwina do Świdwina razem z Pawłem. Myślę, że obie osoby możecie kojarzyć już z filmu. Wiesiek tu kiedyś pojawiał się, pozdrawiał Klarę, byliśmy na spacerze w lesie razem. No a Pawła znacie chociażby z naszych wspólnych spotkań rysunkowych. Także tak, taki trip nas czeka, a sito zupełnie losowa sprawa. Pojawiło się ze Świdwina i Świdwin został jak gdyby odczarowany. Wróciłem z pracy, ale pogoda jest strasznie trudna, jest, nie wiem, 30 kilka stopni. W słońcu myślę, że spokojnie 40, bo jest no niewyobrażalny upał. No i tutaj tak wygląda labrador, który czekał tutaj wiele godzin i jak widać strasznie porywa się na spacer. Tam jest totalny upał. No tu można ewentualnie odpocząć, nie, Klara? Odpoczywamy sobie. No tylko tak się da znieść spacerki. W międzyczasie wpadło trochę nowego sprzętu do rozbiórki, jakieś wentylatory, dyski, piloty, cuda. Będzie fajna zabawa. A królik pojawia się nie bez przyczyny, bo jest 8 dych do wrzucenia, a to za szkic, który ktoś zdecydował sobie kupić na pamiątkę z oldschoolowej. Wisiał tam dość długo. Dzisiaj tam wstąpiłem z Domenico, no i okazało się, że czeka cash, a więc jest 8 dych. Zwyczajowo pach, leci.
Może by czasem gdzieś miasto jakieś, wieś, może jakaś, a może las na skos przez łan. Sen głęboki, tam szaleńczy, może by raptem tak, może by tak znienacka, pociągiem, autem, a może pieszo, boso w klapkach. Może nad ranem, późno po zmroku, z wałem taranem albo powoli krok po kroku. Może by wreszcie jakkolwiek, może nareszcie cokolwiek, dzisiaj, jutro, najdalej, gdziekolwiek.
Czym prędzej, z kimkolwiek, z sobą. Słuchaj dziś, nie czekaj, teraz ruszaj. Może by wreszcie, jakkolwiek, może nareszcie, cokolwiek, dzisiaj, jutro, najdalej, gdziekolwiek, czym prędzej, z kimkolwiek, z sobą. Słuchaj, dziś nie czekaj.
Jestem pod Kauflandem, czyli następny etap wypasu królika. Pierwsza partia butelek 11,50 i jeszcze za chwileczkę druga. I jeszcze raz 11,50. No i okej, bonów za 53 zł, 20 groszy. A więc zakupy, pełna siata mięsa, 10 paczek, marchewka, pietruszka i zapłaciłem złoty 21. No to jeszcze na złomik. Co prawda mam bardzo mało złomu i wcale nie chcę teraz sprzedawać złomu, ale muszę mieć wolną pakę na weekend. No takie tam drobiazgi, 25 zeta za złom, także nie było dużo. Ale coś tam do królika, do otworów leci. A w kąciku recyklingowym zagadka. Co to było za urządzenie? Takie cudo. No to krótkie podsumowanie akcji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 7, 9 różnego rodzaju podrobów, kostek, skrzydełek, udek, innych historii, żołądków. No rosoły dla jaśnie pani, która tam leży i akceptuje. Do tego marchew, do tego pietrucha, więc będą rosołki. A wszystko razem kosztowałoby 54 zł, a kosztowało złoty 21, bo dzisiaj za butelki 11,50 i 11,50, czyli 23 zł, plus 30,20 to był poprzedni paragon, którego jeszcze nie wykorzystałem, pamiętacie, oddawałem też butelki i skrzynkę.
Warto, nie warto, piechotą nie chodzi, jak to się mówi. Królik, ten biały, który tam leży, tamten królik już jest nakarmiony, a oczywiście zgodnie z zasadą cała ta wartość plus 25 za złom, czyli około tam 77 bodajże złotych, wędruje oczywiście do otworu. Serduszka, żołądki, wątróbki, marcheweczki. Pan się ślini normalnie.